Dzień dobry, w studiu generał Stanisław Koziej, szef B B N.
Dzień dobry.
Panie profesorze, wczoraj John Kerry, sekretarz stanu U S A, przedstawił taką propozycję. Syria właściwie postawił ultimatum, wydaje się, że sformułowane ad hoc. Syria ma tydzień na oddanie swojej broni chemicznej międzynarodowym siłom, międzynarodowej wspólnocie. Później tę propozycję nieco rozszerzył, zmodyfikował i też przedstawił jako swoją Siergiej Ławrow, szef rosyjskiego M S Z-u. Można sobie wyobrazić, że Syria się dostosuje do którejś z tych propozycji.
No to jest moim zdaniem bardzo ważne wydarzenie, pewno najważniejsze od czasu tego ataku chemicznego, angażujące społeczność międzynarodową. Proszę zwrócić uwagę, że, że tu jednym głosem zaczynają mówić Stany Zjednoczone, Rosja i Syria. I to jest, to jest pozytywne. Pani wspomniała, że tak ad hoc przypadkowo.
Tylko jedni, jedni drugim nie wierzą.
No zgadza się, ale to już jest coś, że zaczynają w wspólnym kierunku myśleć, tak? O jakimś wspólnym, wokół jakiegoś jednego punktu. Ja myślę, że ta propozycja sekretarza Kerry'ego, ona tak nie była pewnie przypadkowa zupełnie. Sądzę, że ona była
Bo to chyba było na konferencji prasowej, w odpowiedzi na jakieś pytanie, co miałaby zrobić Syria, żeby uniknąć interwencji.
tak, na konferencji... Pre... Tak jest. No ale z drugiej strony pamiętajmy, że prognozy dotyczące głosowań w kongresie od jakiegoś czasu pokazują, że nie ma takiej pewności, że kongres poprze decyzję prezydenta Obamy i administracja amerykańska zapewne dobrze się zastanawia, co zrobić, jak tu w tej sytuacji być. I ta pro...
Ale jak to jest? Obama chce tej interwencji, czy jej nie chce, jego doradcy chcą?
No ja nie wiem, czy tam są takie wewnątrz jakieś podziały wewnątrz administracji amerykańskiej. Ja myślę, że Obama wyraźnie chce i wykorzystuje tę groźbę ataku do zapewnienia, zapobieżenia w przyszłości użycia tej broni chemicznej. To jest instrument nacisku presji bardziej niż jakaś taka chęć, wola samego tylko wykonania ataku. Ja bym na to patrzył właśnie w kontekście starań Obamy o wpisanie się także w, ten, w te całe rozwiązania międzynarodowe zapewniające nie tylko redukcję broni masowego rażenia, ale wzmacniające też te mechanizmy, że ona nie będzie używana. To jest zgodne z jego filozofią wyznawaną od dawna, więc myślę, że, że to o, na tym mu przede wszystkim zależy.
Czyli, czyli pan uważa, że to jest wszystko przemyślane, bo momentami wygląda, że Obama się pogubił. Dlatego, że najpierw wyglądał na zdeterminowanego, a później stawianie warunków, odwlekanie decyzji, mówienie o tym, że kongres powinien zaopiniować, zdecydować. To wygląda na jakieś kupowanie czasu.
To kupowanie czasu albo rozgrywanie tego w czasie. Zauważmy, że jeśli mówimy, bo tu mówimy wyłącznie tylko o tym samym fakcie zareagowania na użycie broni masowego rażenia. Nie mówimy o rozwiązaniu całego problemu syryjskiego, prawda? Bo to jest oddzielny problem, który przy pomocy uderzenia militarnego na pewno się nie przybliży jego rozwiązania. Więc jeżeli o tym mówimy, to ja myślę, że postępowanie prezydenta Obamy, ono nie, ono nie jest w sprzeczności z samą strategią takiego działania, bo tu ważna jest presja, nacisk. W momencie, kiedy już się wykona, to jest taka zasada, jak masz pistolet i od momencie, kiedy wypalisz ten pocisk, przestaje ci być do czegokolwiek potrzebny, już, już zupełnie kończy się możliwość jego używania. Więc dopóki nie wystrzeli, dopóki ta nie zostanie wykonane, to jest presja i być może dzięki tej presji, dzięki tej presji dojdzie właśnie do jakiegoś rozwiązania innego, jak na przykład wzięcia pod kontrolę broni chemicznej.
Co się może wydarzyć w ciągu tego tygodnia, który nas dzieli do decyzji, od decyzji Kongresu oraz od końca tego ultimatum?
Nie, to się na pewno nie wydarzy, że tę broń chemiczną w Syrii w ciągu tygodnia, to na to potrzeba tygodnia.
Ale będą jakieś rozmowy dyplomatyczne, dalsze naciski Stanów na poparcie międzynarodowe?
Tak jest, tak jest, tak jest. No tak jest. Ja myślę, że to będzie teraz gra dyplomatyczna. Ja bym nie wykluczał, że kongres będzie także przedłużał swoją pracę, przesłuchania kolejne, zastanawiania, nie będzie głosował, aby nie doprowadzić do sytuacji przegłosowania na przykład weta dla prezydenta, jeśli by taka groźba istniała, po to, aby dać czas właśnie dyplomacji. Miejmy nadzieję, że ta dyplomacja wykorzysta ten czas i tę szansę i jakieś rozwiązanie się znajdzie, niekoniecznie właśnie polegające na wykonaniu uderzenia militarnego.
Wczoraj odbyła się rozmowa premiera Donalda Tuska z wiceprezydentem U S A Joe Bidenem. Donald Tusk powtórzył, że jest za tym, by sprzeciwiać się używaniu broni chemicznej, natomiast my nie będziemy brać bezpośredniego, bezpośredniego udziału w tej interwencji. To stanowisko jest konsekwentne według pana i racjonalne przede wszystkim?
Tak jest. Jest konsekwentne od początku prawie, racjonalne, dlatego że no oczywiście nikt nie może akceptować faktu użycia broni chemicznej i nie może przechodzić wokół tego obojętnie.
No tak, ale to jest oczywiste.
To jest oczywiste i to podkreślamy od początku, bo niektórzy jakby interpretowali, że my tego nie, nie uznajemy. Natomiast e, też nie...
Tak, ale przepraszam, najpierw premier był nieco wstrzemięźliwy wobec efektów ewentualnej interwencji.
Tak jest.
Później wyraził zrozumienie, że ona jest potrzebna.
E, tak jest, ale niekoniecznie jej wykonanie. Tu proszę zwrócić uwagę, że, że najważniejsza w tym wszystkim jest groźba użycia broni te, militarnego ataku, a nie jego wykonanie. Co, to, co przed chwilą mówiłem. Ta groźba ataku militarnego jest ważnym instrumentem strategicznym i on moim zdaniem odegrał swoją rolę. W związku z tym e, Wykonanie tego ataku mogłoby mieć negatywne skutki. Pamiętajmy, że gdyby, gdyby ten atak został wykonany, militarny, istnieje ryzyko, że on będzie za jakiś za duży, przekroczy pewną barierę i ten kryzys się rozleje jeszcze na zewnątrz, więc wąt...
Czy Syria mogłaby się stać drugim Irakiem? Bo niektórzy tak mówią, ci, którzy są przeciwni interwencji, grożą takim scenariuszem.
Ja uważam, że czymś groźniejszym niż drugi Irak, bo Irak był, ograniczył się wyłącznie, powiedzmy, tylko do samego Iraku. W granicach Iraku ten dramat, tragedia, to wszystko się rozgrywało przez wiele, wiele lat. W przypadku Syrii, gdyby doszło do interwencji i rozlania się tego konfliktu, co tu jest o wiele bardziej prawdopodobnie niż w przypadku Iraku, na, na Turcję, na Izrael, na Jordanię, na Liban i tak dalej, to mogłaby powstać wojna, pojawić się tam wojna regionalna, a tamtej broni masowego rażenia jest pełno, chemicznej, nie tylko chemicznej, jak wiemy w tym regionie, prawda?
Dlaczego?
Więc to by było ogromne ryzyko dla bezpieczeństwa regionalnego i bezpieczeństwa światowego. Syria jest trudniejszym i bardziej niebezpiecznym problemem niż był Irak. Dlatego jest tak ważne, ostrożne, dobrze skalkulowane postępowanie wobec tego kryzysu.
Pan już mówił, że my bylibyśmy zainteresowani, czy też, no nie wiem, czy to jest dobre zdanie, zmuszeni do zainteresowania, gdyby w konflikt została wciągnięta Turcja, nasz sojusznik natowski, ale w zasadzie czy nie jest tak, szczególnie po tym, co teraz pan powiedział, czy pan tego nie potwierdza, że każdy rodzaj interwencji jest de facto zaangażowaniem w konflikt Turcji, bez jej, bez jej woli?
E, no niekoniecznie. E, my bylibyśmy zobowiązani, to trzeba tak to powiedzieć, i to jest w naszym interesie strategicznym, aby wystąpić w obronie terytorium Turcji. Gdyby ten kryzys przelał się przez granicę i zaczęła być wojna toczona na terytorium Turcji, no to wtedy NATO musi zareagować. My jesteśmy tym zainteresowani, my te mechanizmy NATO szybko zadziałały. Nasze siły są w siłach szybkiego reagowania NATO zapewne w pierwszej kolejności, by tam też się jakieś nasze pododdziały chemiczne mamy akurat w składzie sił szybkiego reagowania NATO.
Ja rozumiem, ja, ja pytam tylko o to, czy to nie jest tak, że każda interwencja będzie implikować właśnie rozszerzenie konfliktu i automatyczne wciągnięcie Turcji?
Grozi tym ryzykiem, dlatego jeśli mówimy o tym uderzeniu prewencyjnym na Syrię, to to uderzenie prewencyjne, jeśli w ogóle ma być wykonane, to musi być wykonane w bardzo skalkulowany sposób. Nie może być za duże, aby nie sprowokować Asada do właśnie wykonania uderzeń odwetowych na zewnątrz, poza swoje granice. Jednocześnie nie może to być, no możliwe jest precyzyjne, chirurgiczne, na ograniczoną skalę, wyłącznie na cele wojskowe, po to, aby pokazać, że to nie pozostaje bez odpowiedzi, ale z drugiej strony, aby nie wywołać właśnie takiej dużej wojny.
Możliwe jest takie uderzenie?
To jest wielkie wyzwanie dla planistów wojskowych. Jak zaplanować to uderzenie ewentualne, o którym mówimy, aby ono właśnie takie było. Karzące, ale nie powodujące rozlania się kryzysu na zewnątrz. A, a, a mimo wszystko to cały czas jest ryzyko. Stąd też Polska swego rodzaju wstrzemięźliwość wobec samego faktu użycia środka militarnego, bo oceniamy, że to może ryzyk- prowadzić do ryzyka rozlania się właśnie na NATO i wciągnięcia także Polski. Więc my nie możemy tak stać z boku i mówić sobie, a niech sobie tam wykonają uderzenia, nic to nam nie grozi.
Papież Franciszek, który nawołuje do pokoju, mówi, że każda wojna, jeśli nie jest wojną przeciwko złu, to jest po prostu interes dla sprzedawców broni. Czy ta wojna byłaby wojną przeciwko złu, czy też jakimś interesem?
No, zła złem się nie pokona. Więc reakcja zbrojna jest tylko reakcją wymuszoną, konieczną. No, na przykład, żeby zapobiec czemuś gorszemu jeszcze, jak na przykład kolejnemu użyciu broni chemicznej. To wtedy jest to usprawiedliwione. Natomiast w pełni usprawiedliwione jest użycie siły w obronie własnej, jeśli ja jestem zaatakowany. No tutaj takiego przypadku nie ma. Jest ten dylemat ogromny, że sparaliżowana jest Rada Bezpieczeństwa Narodowego, Rada Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych przez polityczne interesy wielkich mocarstw, w tym wypadku Rosji i Chin. I w związku z tym tu mamy ogromny dylemat, w jaki sposób reagować na katastrofę humanitarną. To jest ta reguła pomocy humani- interwencji na rzecz humanitarnych interesów.
Panie, panie ministrze, pomimo kryzysu i cięć budżetowych M O N rozpoczyna odbudowę floty wojennej. Jeszcze w tym tygodniu marynarka zamówi w polskich stoczniach nowe niszczyciele. Czy to jest racjonalne? Ponieważ to oznacza nadzieję jednak na stabilne finansowanie w następnych latach.
Tak jest i taką nadzieję mamy. Mało tego, pan prezydent to mocno podkreślał cały czas, że to ograniczenie wydatków na wojsko, które mamy w tym roku, w dwa tysiące trzynastym, jest czymś wyjątkowym, spowodowanym nagłym pod koniec roku jakby zorientowaniem się, że jest taki straszny kłopot budżetowy. I tu nie by...
No ale już na przyszły rok jest jeden dziewięćdziesiąt pięć, tak jak to jest zapisane w ustawach.
Tak jest. Tak jest. Na przyszły rok i miejmy nadzieję, że na następne, że tu nie, nie, nie dojdzie do jakby destrukcji tego stałego wskaźnika jeden przecinek dziewięćdziesiąt pięć. Tutaj pan prezydent jest zdecydowany go bronić i zapewnić, ponieważ on się sprawdził.
P K B. Dodajmy słuchaczom, bo tak mówimy jeden dziewięćdziesiąt pięć P K B.
jeden przecinek dziewięćdziesiąt pięć procent produktu krajowego brutto przeznaczane jest co roku na obronę, na wojsko.
Mhm. A po, po co nam jest ta flota? To chodzi też o rozkręcenie przemysłu stoczniowego, czy, czy rzeczywiście jest nam potrzebna w celach obronnych?
Nie, nie, nie. No jeśli mówimy o obronności i bezpieczeństwie, to nie po to, żeby, żeby sam przemysł dla przemysłu rozbudowywać. To oczywiście celem jest wzmocnienie naszych zdolności obronnych.
Marynarka wojenna jest bardzo za-, zaniedbanym rodzajem sił zbrojnych. Od lat ma straszne kłopoty modernizacyjne. Ten program Gawron zjadł dużo pieniędzy, nie przynosząc żadnych efektów, opóźnił, że tak powiem, modernizację. Trzeba ratować marynarkę wojenną, bo tutaj mniej mówimy o jakimś dynamicznym rozwoju, przyroście zdolności, co po prostu, aby nie dopuścić do zapaści. I ta program rozwoju marynarki wojennej, na którym corocznie będzie przeznaczane owe dziewięćset milionów złotych, jest dobrze rozłożony na wiele lat. Mam nadzieję, że w ramach tego programu będą przede wszystkim kupowane nowoczesne systemy wojskowe, w tym różne bezzałogowce morskie, które są przyszłością sił morskich, także nie tylko lotnictwa czy innych rodzajów sił zbrojnych.
Szef B B N, profesor Stanisław Goś- Koziej był naszym gościem. Beata Michniewicz, do usłyszenia.
Dziękuję.